Tylko Radio Piotrków.
Od kiedy zaczęło działać Radio Piotrkowskie?
Radio Piotrkowskie działa od 1 czerwca 1992 roku. Większość osób, które bawiło się w radio, bo tak to można powiedzieć z perspektywy czasu, znalazło tutaj miejsce w Radiu Piotrków. Liczba osób, które na stałe związane są z radiem, no to jest w tej chwili 9 osób. Nie wszystkie z nich mają etat, część z nich pracuje jeszcze społecznie. Gdybyśmy policzyli wszystkie osoby, które przewinęły się przez radio, które w luźny sposób z radiem współpracują, to będzie ich kilkadziesiąt, 40, 50.
Gdyby ktoś teraz przyszedł do Was, to jesteście otwarci na współpracę. Na przykład ktoś przychodzi dzisiaj i mówi, chciałbym pracować tutaj jako realizator. Czy jest taka możliwość?
Tak, jest taka możliwość, z tym, że kiedyś było tak, że po prostu ten człowiek od razu siadał i pod okiem kogoś innego, no i albo się sprawdzał, albo nie. Natomiast w tej chwili ta osoba będzie przydzielona innej konkretnej osobie, która weźmie ją pod opiekę i po pewnym czasie stwierdzi, czy ta osoba się nadaje, czy nie.
Czy taką osobę można nazwać stażystą?
Myślę, że tak.
Co należy oprócz tego do obowiązków stażysty?
No jeżeli się już posługujemy tym pojęciem, no to oczywiście zaczynamy od szmaty. To jest no, element pracy radiowej, bez którego się nie da przejść dalej, czyli prace porządkowe, sprzątanie, obsługa gości, parzenie kawy i herbaty, czyszczenie, konserwacja sprzętu, porządkowanie płyt, materiałów muzycznych.
Zenek, wstań, bo ci przyłożę. Wstań, Zenek, wstań.
Żeby radio funkcjonowało, potrzebne są jakieś fundusze. Skąd je bierzecie?
Nie bazujemy na sponsorach. Próbowaliśmy znaleźć na początek pieniądze z zewnątrz, natomiast po pewnym czasie zorientowaliśmy się, że nie jest to najlepsza droga, ponieważ oznacza to uzależnienie się od obcych sił, a chcemy robić dobrą robotę radiową, to znaczy być obiektywni, chętnie słuchani. Program nie powinien być przeładowany polityką, rozgrywkami personalnymi.
Słuchacie Państwo Radia Piotrków. Serwis informacyjny.
Rozpoczęła się prawdziwa walka o eter i sytuacja, kiedy jesteśmy zawieszeni w próżni pod względem prawnym, legislacyjnym, nie jest dla nas korzystna i no, przykro mi o tym powiedzieć, ale Jest takie jedno radio w Łodzi, które nam bardzo, bardzo przeszkadza.
Czy jest to radio? Czy Manhattan?
Jest to Radio Manhattan, które dokładnie ulokowało się na tej samej częstotliwości co Radio Piotrków i zakłóca skutecznie zasięg naszej słyszalności.
Ale ma rozciąg, co?
Kiedy Radio Manhattan nie nadawało, to będąc w samochodzie, no z trudem, bo z trudem, ale jeżdżąc po ulicach Łodzi, mogłem słuchać Radia Piotrków. Natomiast no, w tej chwili połowę zasięgu nam to radio odebrało i tak naprawdę przeszkadzamy sobie wzajemnie i nie potrafię zrozumieć, jakimi pobudkami kierowali się właściciele tego radia, ażeby po prostu sobie wzajemnie przeszkadzać.
Zresztą tym razem wszyscy przegrają.
Nie jesteśmy radiem pirackim. Radio pirackie według nas to takie radio, które nie płaci podatków i nie opłaca praw autorskich. Natomiast Radio Piotrków płaci podatki i opłaca prawa autorskie. W związku z tym nie jesteśmy radiem pirackim, a to, że nie mamy koncesji, no nie jest to nasza wina. Wniosek został złożony, jednakże nawet nie został rozpatrzony, nawet nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi z Ministerstwa Łączności przez 2 lata.
Kupcy, bankierzy, obszarnicy zjechali wszyscy do stolicy.
Czy to Tuszyn, Uszczyn, może Kotków?
Stacja Piotrków.
Radio Piotrków.
To interes.
Reklama w radiu to klienci u ciebie. Klienci u ciebie to pieniądze w twojej kasie. Pieniądze w twojej kasie to przecież sukces, o który ci chodzi.
Czy słucha Pani Radia Piotrków?
Tak, słucham.
Co Pani podoba się w tym radiu?
No w ogóle ciekawa muzyka, audycje bardzo fajne, bardzo dużo jest właśnie tych reklam.
Rzadko słucham, ale tych audycji muzycznych są list w ogóle różnych. Jest taka audycja metalowa, której najbardziej, najbardziej mi się podoba. No.
A pamiętasz, kto ją prowadzi?
O nie, nie pamiętam.
Nie słucham Radia Piotrków, dlatego że uważam, że Radio Piotrków, określę jednym słowem, szmira.
I tu się kończy. O już!